Dobra, wylądowałem na następnej miejscówce. Tutaj było niedawno jeszcze zalane, ale widzę, jakieś błocko jest. Zobaczymy, czy się dojdzie. Nie pamiętam, czy dobrze idę, bo dawno mnie tu nie było, ale chyba się da dojść. Aha, tu wszyscy naokoło szli. No błoto jest. No bo jak tutaj było pełno wody, no to raz tutaj doszedłem w spodniobutach. Chyba miałem wody do pasa. No. Mogłem tu przyjechać może i nawet na początku, tylko że troszeczkę ten silny wiatr był. No i troszeczkę to utrudniało wyrzucaniu tutaj, bo miejsce tutaj naprawdę fajne. Zawsze tutaj wpływa dużo szczupaka. Zaraz coś na pewno nakręcę, jak mi się uda oczywiście coś złowić. Miejsce wygląda tutaj jak jakieś... Przepraszam, że sapię, bo musiałem wejść pod górę. I dlatego stąd to moje sapanie. Hmm. Syfu tyle woda naniosła, że masakra. No. Ale widzę, da się dojść. Bardzo fajnie. Wysepki są jakieś porobione, trochę mniej wody. Może, może akurat. No jak się nie spróbuje, to się nie zobaczy. Po pierwsze. I takie to jest właśnie spinningowanie. Zawsze jest tyle chodzenia. Ale to ja akurat lubię. Jakoś tak. Spławik to już nie moja bajka. No, e, a nawet da się dojechać tutaj samochodem. Ale tutaj pewnego pięknego dnia urwałem sobie miskę olejową. Troszeczkę za szybko jechałem i urwałem miskę. O, fajnie, fajnie. Plażę widać. Taką małą.
No troszeczkę pobojowisko takie jest. Ale pójdę w takie jedno fajne miejsce zobaczyć. No tu, jak zobaczycie, wodę widać. Bardzo fajnie. Miejsce jest dostępne, więc można łowić. Ło, a tutaj co się stało? Patrzcie, takiego czegoś tutaj nigdy nie było. Nie wiem czasem, czy jakiś pierwszych rzutów tutaj nie oddać, czy nie iść od razu na tą miejscóweczkę. No, wygląda tutaj naprawdę makabrycznie. No droga jest, da się dojechać. Nawet i zwykłym autem. Kiedyś tu fajna ścieżka była, lecz już jej nie ma. Dobra, idziemy dalej, idziemy łowić. Może nam się uda jakiegoś szczupaczka przechytrzyć go. Zobaczymy. No, woda jest fajna, płytko jest. Może coś się uda złowić. Troszeczkę wiaterek wieje, ale zobaczymy. Może tu szczupak jeszcze siedzi. Tu jest nawet przy samym brzegu głęboko, bo jest chyba z dwa i pół metra. No, zobaczymy, może jakiś szczupak weźmie rybkę. Mamy ładnego bolenia. Dał się przechytrzyć. Boleń. Bardzo fajny na bardzo fajną gumę. Zaraz musimy mu cyknąć fotkę. No i co? Musimy go tylko uwolnić. Bardzo fajna rybka. Boleń. Dobrze, wypuścimy cię, kolego. Dostałeś pod oko. Oko. Dobra, i płyń sobie. Płyń sobie, kolego. O, troszeczkę go popchamy dalej. No i sobie odpłynie. No, ale pierwsza rybka zaliczona, więc możemy łowić dalej. Czułem właśnie to branie, takie jedno, ale nie wiedziałem, czy to... Myślałem z początku, że to jest sandacz, ale jak widać, boleń tak samo potrafi w gumę uderzyć, więc nie ma tu żadnej różnicy. No.
Jednak jeziorko to jeziorko. Widziałem właśnie, tak czułem, jakby prawie spod dna brał. Ale z początku myślałem, że to sandacz. Zaciąłem, ale puścił. No a widać, że bolenie jeszcze fajnie żerują. To bardzo dobrze. No to teraz spróbujemy na inny kolorek. Jak tu jest troszeczkę ich więcej, zawsze warto zmieniać kolory. I dlatego właśnie ja to zrobię. O, tych przynęt troszeczkę jest, więc założymy niebieskiego. Założymy niebieskiego, później złotego. No i będę, będę się bawił właśnie kolorami. I zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie z tymi braniami. Chociaż mogę nie chować tego pudełka, ale schowam go. Miałem to odłożyć torbę, ale jak już tak jestem przyzwyczajony, <clears throat> że z torbą chodzę. Tak. Piękna guma z Abugarci Schwarzstonker. Jak widać, smakuje też boleniom. Bolenie też to lubią. Widać. No chociaż cieszy mnie ta chociaż jedna rybka. Zmieniłem miejscówkę, gdzie to jest już moja trzecia miejscówka. Ale cóż, no najważniejsze, żeby się nie poddawać. Ta ryba, może tam też później obrzucam sobie troszeczkę. Wędka jest naprawdę bardzo szybka. Jest to Dragon Pro Glide X yy, od pięciu do dwudziestu pięciu, ma dwa trzynaście. Plecionkę używam tutaj zero osiemnaście. Jestem z tego zestawiku zadowolony. Właśnie widziałem, jakąś tutaj raz zakotłował, czyli pogonił jakiś białoryb, który tutaj pływa. Okolica i miejsce jest magiczne, a zwłaszcza latem, gdzie to wszystko jest zielone. Jest tu naprawdę bardzo ładnie.
No to są ostatnie dni, ostatnie podrygi, gdzie można tutaj łowić, ponieważ za niedługo, jeżeli przyjdzie przymrozek, to zamarznie i będzie koniec łowienia. Znaczy czapka wisi, wisi czapka, dobra. No, czyli bolenie już jest późna jesień, czyli one biorą już praktycznie z samego dna. Ale tutaj w tych miejscach trafiało się naprawdę dużo szczupaka. Dobra, spróbujemy na ciąganego, czy raczej zwijanie. Zwykłe zwijanie bez jakiegokolwiek tam podbicia. Może też coś przyfanzoli. Zaraz tutaj te miejsca fajne obłowię. Tylko najpierw tutaj się pobawię. Tutaj jak jest lato, warto ubrać spodnie buty czy wodery i przejść kawałek z pięć metrów i rzucać troszeczkę dalej, bo tutaj latem jest tyle szczupaka. No i czasem się sandacz trafi. Dużo też wpływa tutaj ludzi swoimi łódkami i łowią tego szczupaka. Tam troszeczkę tam, tam dalej, przy tamtej wysepce, zawsze łowiło się pełno okonia. Okonia tu było w bród. Jak widać, jezioro jest spuszczone, bo widać tutaj wysepki. Tej wody jest troszeczkę mniej, ale rzeką zapyla. Nie wiem, czy coś mam. Nie, to gałąź. Kurczę, już myślałem, że jakaś rybka, a to gałąź. No i gałęzie też się <laughs> łowi. Dobra, żeby nam nie przeszkadzała ta gałąź. Łowimy dalej. Kolejna rybka. Jest kolejna rybka, chyba to też jest boleń, ale troszeczkę chyba większy. Albo <laughs> i leszcz za kapotę. Nie wiem dokładnie, bo tylko chlapnął ogonem. Ło, jest to duża ryba. Może się uda ją wam pokazać. Jest już bardzo blisko. Chyba, chyba złowiliśmy Następnego bolenia. Nie jest to tym razem szczupaczek. Jest to tym razem szczupaczek. Bardzo fajny. Przynętę ma bardzo głęboko, więc mógłby to nawet obciąć. Jest bardzo fajny. Wziął elegancko. Cała przynęta jest przez niego pożarta, więc będę musiał go ładnie wyczepić. No i wypuścić. Odczepić pana smoka. Zobaczymy, czy odpłynie. Troszeczkę się pomęczyłem, żeby go... O, okej. Płynie do mnie, chyba chce zostać ze mną. Troszeczkę musi odpocząć. O, panie kolego, w drugą stronę proszę odpłynąć. O, pięknie odchodzi. No i został złowiony na Schwarztonkera. Piękna rybka. Troszkę długo się męczyłem, żeby go wypuścić. Uff, ale się udało. Jest, ok.